Mamy coś takiego jak oś jelito-mózg. Jest to mm, pewien rodzaj oddziaływań pomiędzy naszymi jelitami, a właśnie między biotą, e, mylnie czasami nazwaną florą, ale biotą e, znajdującą się w naszych, w naszych jelitach, a naszym mózgiem. E, czyli bakterie, które znajdują się w naszym układzie pokarmowym, produkują różnego rodzaju metabolity, które przenikają potem do naszych układów e, i oddziaływują w sposób pośredni lub bezpośredni z naszym układem nerwowym. Są pewne doniesienia, które sugerują, że są pewne predyspozycje, występują predyspozycje związane z upośledzeniem funkcjonowania bioty na pojawianie się zaburzeń depresyjnych. Więc powiedzenie jesteś tym, co jesz, chyba nigdy bardziej nie było aktualne. Bakterie, jakbyśmy wyizolowali sobie pojedyncze komórki, zawiesili je w formie planktonicznej, czyli takiej jakby wolnej gdzieś w jakimś roztworze soli, czy, czy w zasadzie jak, jakimkolwiek płynie, to one ogólnie są dość łatwe do unieszkodliwienia, tak jak o tym pomyślimy. Ale gdy one zaczynają się grupować, tak jak mówię, produkować tę, tą macierz zewnątrzkomórkową, to one nabywają takiej też fizycznej, mechanicznej, fizyko, fizy, fizykomechanicznej odporności na pewne czynniki. Zmiany temperatury, zmiany wilgotności, lokalne zmiany P H, ale również dzięki temu spoiwie, które występuje pomiędzy komórkami, penetracja antybiotyków na przykład przez taki biofilm jest bardzo spowolniona i bardzo często ten antybiotyk też trzeba podać w większej ilości. Ostatnia klasa antybiotyków została opracowana kilka dekad temu, więc od kilku dekad jesteśmy bez nowych antybiotyków. Myślę, że bakteriofagi są pewnego rodzaju pierwszą szansą w potencjalnej erze post, postantybiotykowej. Bakteriofagi, czyli wirusy bakterii.